Trwa mecz na Strikaland, a goście prą na bramkę, bo...
Ale bramkarz czerwonych zbija piłkę niczym muchę.
Prosto do ściany!
Przy piłce już kapitan Gibki Rasta.
Na pozycji jest skrętny Tygrys.
Hej, Joe!
Tygrys wypatrzył Joe na skrzydle. Zobaczymy, co zrobi.
Niebywałe! Gra do rytmu!
Prawie jakby tańczył.
Ech, dobrze, że El Matador ma tak dużą głowę.
Tak, gdy Joe podaje, Strikers tylko dopełniają formalności. Przy piłce znów Joe.
Najpierw wyluzuję, później się w to wczuję, a gdy już dośrodkuję, przy bramce asystuję.
Tę strzelę ja!
Bajka!
Gol! A wszystko to dzięki Joe'emu!
I'm finally here. My heart is pounding. 50,000 fans screaming. I can't get my breath. The whistle sounding.
With every ounce of effort, every skill that I've got, I'll play the Super League's greatest, give 'em my best shot. Every minute of the 90, now I'm gonna be a fighter. 'Cause 1, 2, 3, I'm a super striker. Striker. Super Strikers! Super Strikers! Breath by breath, I'll be a fighter. Hear the crowd cheer Super Strikers! Super Strikers! Super Strikers!
Super Strikers. Luźny Joe gubi rytm.
Obie dzisiejsze bramki padły po świetnych podaniach od niego.
Mówiąc o królu podań, Joe, poświęcisz nam chwilę?
Się rozumie.
Panie Joe, co jest kluczem do sukcesu?
Sekret tkwi w rytmie.
Co rozumiesz przez rytm?
Sposób przygotowania do meczu. Ale to sekret.
No dalej, Joe, fani chcą wiedzieć.
Prosimy cię, Joe, zdradź nam swój sekret, proszę!
Powiem wam tak. Słuchając płyty, łapię mój rytm.
Zdradzisz nam nazwy utworów?
<laughs> Wybacz, bracie, ale to mój sekret. Jednak w nagrodę zapraszam was wszystkich do klubu Luźny Joe. No chodźcie! Mamy zniżki w każdą środę, wieczór dla pań w czwartki. Super imprezy! Schodzi się całe miasto. Lepiej się pokażcie, jeśli...
Cóż, już kończymy. To Joe, najluźniejszy gracz w lidze. A Supa Strikas, grając jak dziś, powinni pogrążyć FC Technikali. Oddaję głos do studia. Rob?
Ten Joe musi stracić swój luz. Jeśli poznam ten utwór, to zmiażdżymy Supa Strikas.
Co to?
Wybacz, to moje rzeczy.
Nie ściemniałeś w wywiadzie? Płyty? Idź z duchem czasu, Joe. Na tym mam ponad 500 nagrań.
Tak, ale ja słucham jednego. Dzięki, ale wolę winyl, Shaker.
Próba. Raz, dwa, trzy. Wynalazca patrzy. <laughs>
Przepraszam bardzo. Sam nie wierzę. Dzięki tobie trzymam się z Supa Strikas.
Tak, super, nie?
Potrafisz się ruszać.
Hej! Patrzcie na Joe! Hej, Joe! Jak tańczysz ten krok?
Dlatego to rytm mnie niesie. A w ogóle nie mów innym, że tu byłeś.
Rany! Joe, ten pokój jest świetny!
Tak, zbierałem te rzeczy już od dziecka.
Czy to lawa lampa?
Tak, ale zobacz tu.
Płyty? Ty nadal słuchasz winylu? Stary, musisz iść z duchem czasu. Ja mam cyfrowe.
Mnie nie trzeba technologii. Tu mam wszystko, czego potrzebuję.
Czy to ta płyta? Twój tajny rytm?
Tak.
To jedyna kopia?
No co ty? Mam tu 7 kopii. Do tego jedną w pokoju. Słucham jej, bracie, przed każdym meczem.
Dasz obejrzeć?
Wolałbym nie.
No pokaż, proszę.
Cóż, dobrze, ale tylko dlatego, że szanujesz rytm.
Mam cię! A teraz najlepsza część. <laughs> Ludzkie ucho nie wychwyci różnicy, ale mózg odbierze ją podświadomie. A nie zauważy różnicy?
Nie. Mówił, że jest jakoś niedowykrywalna.
Ludzie, przeczytajcie coś raz na jakiś czas.
Cisza! Patrz i ucz się!
Teraz luźny Joe nie zachwyci na boisku!
Dziś mecz. Czas na dawkę rytmu. Muszę być luźny, giętki, szybki i sprawny.
Dziś mecz w Strikaland. Supa Strikas grają przeciwko Technikali.
Gibki Rasta sunie skrzydłem, podaje do Joe.
Najpierw wyluzuję, potem...
To raczej niezwykła niezdarność jak na luźnego Joe.
Zgadzam się, Joe zdawał się pogubić.
To stracona szansa jak na mój gust.
<laughs> To działa! <laughs> Rytm Joe'ego został zaburzony.
Coś jest nie tak.
Dalej! Podaj mi!
Tak, podaj?
Co jest z luźnym Joe?
Dzisiejszy mecz skończył się bezbramkowym remisem.
Więc wszystko rozstrzygnie się w meczu rewanżowym w przyszłym tygodniu.
A Supa Strikas modlą się, by Joe znów złapał swój rytm.
Przygotujcie taśmę. Musimy poćwiczyć na rewanż.
Mój plan idzie jak z płatka. Na 100% wygramy rewanż.
Co się dzieje? Nigdy nie ćwiczymy w niedzielę.
To mała niespodzianka dla was.
Mam nadzieję, że to śniadanie. Umieram z głodu.
Zobaczycie.
Mecz z Technikali powinien być łatwy. Zmarnowaliśmy zbyt wiele okazji, dlatego jesteśmy tu dziś. To nasza najnowsza maszyna zwana meczotaśmą. Zapisuje ruchy i ocenia waszą sprawność w warunkach meczowych. To wielki taśmociąg, który odzwierciedla ruchy. Gdy staniecie, on także. Waszym celem jest kontrolować piłkę cały czas, a na zakończenie trafić w jeden z celów, który widzicie na ścianie. Wynik pokaże, czy gotowi jesteście na wielki rewanż. Rozumiecie?
Dobrze, że słuchałem płyty tuż przed przyjazdem.
To będzie bułka z masłem. Przecież na bardzo podobnym sprzęcie gram w gry.
Bułka z masłem, co? Skoro tak myślisz, to możesz być pierwszy.
Już wchodzę.
Widzę, że jesteś gotów na rewanż.
Dziękuję.
Luźny Joe, teraz ty.
Luźno, z czuciem. Szybko, sprawnie. Luźno, z czuciem. Szybko, sprawnie. Luźno, z czuciem, sprawnie. Nie! Szybko, sprawnie. Luźno, nie! A!
Ja w to nie wierzę.
To nie ma sensu. Wszystko dobrze? Czy coś ci się stało?
Sam nie wiem, coś jest nie tak.
Może lepiej odpuść sobie ten mecz.
Będzie dobrze, szefie.
Ćwiczmy dalej. Shaker, wskakuj.
A co jeśli stracę rytm? Co jeśli nie zagram już w Strikers?
Nie mogliśmy uwierzyć. Był tak zdołowany.
Nie martw się, pomogę wam to zrozumieć.
Dzięki, ale kończy się nam czas. Muszę iść się przebrać.
Nie martw się. Wchodzę w to. Wszystko grało, dopóki... Chyba mam pomysł. Jestem Spenza, detektyw.
Shaker zapomniał komórki.
Zamknięte.
Tak, wiem, ale Joe pozwolił. Powiedział, niech Stevie wpuści cię i poszukaj. Jesteś Stevie?
Tak.
No to wpuść mnie, to poszukam.
Stadion Strikaland. Piłkarscy fani przybywają z daleka.
Kto będzie świętować? Supa Strikas czy FC Technikali?
Cokolwiek on robi, niech zadziała.
Jeśli mi nie poda, nie strzelę. Nie, dobrze.
Ja w to nie wierzę.
Nie wchodzić? Cóż, jestem detektywem.
Muszą się sprężyć, by wygrać z niepokonanymi. A teraz Supa Strikas i najluźniejszy gracz Superligi, legendarny Joe. Czy dziś pomoże Supa Strikas wygrać wielki rewanż? Niedługo się przekonamy.
To dziwne. Bingo!
No dalej. Luźno, z czuciem, szybko, sprawnie. Luźno, z czuciem.
Spenza! Dowiedziałeś się czegoś?
Tak jest. Nie wypadł z rytmu.
Świetnie! Jak mu pomóc?
I już wiem, kto go sabotował. To był...
Halo? Spenza! Halo!
Brak zasięgu? Nie teraz. Muszę pędzić do Strikaland.
Zaczynamy rewanż między Supa Strikas i FC Technikali.
Strikers modlą się, by luźny Joe wziął się w garść.
Hej, Joe! Słuchaj, nie musisz już martwić się o rytm.
A kto tu się martwi? Wszystko gra. A ty rób swoje na skrzydle.
Nie przejmuj się nim, stary. Nie mówił serio. Na pewno. Więc grajmy! Mamy mecz do wygrania.
Tak jest, kapitanie.
Luźny Joe.
Nic mi nie jest!
Shaker chciał ci tylko pomóc. Bierze cię za wzór. A wiesz, pierwszy krok do rozwiązania kłopotu to przyznać, że się go ma.
Rasta, nie mogę złapać rytmu i nic nie działa.
To przyjdzie samo, stary. Jestem pewien. Tylko staraj się.
A pierwsze co zrobię, to wrzucę Shakerowi piłkę w pole karne.
To rozumiem, stary.
Zwycięstwo wisi w powietrzu. <laughs>
No już, no już! Muszę tam dotrzeć, zanim skończy się mecz.
Dziś zupełnie nie wychodzą mu zwody i niecelnie podaje.
Gibki Rasta walczy w środku pola. Zobaczymy, co... O, coś niesamowitego.
Próbuje ponownie.
Woli walki mu nie odmówię.
Hej, Joe, podaj tu!
Fatalnie!
Piłka trafia pod nogi kapitana, ale jest za późno.
Koniec pierwszej połowy.
Czy trener zostawi Joe na drugą połowę?
Może ten utwór już nie działa. Słuchałem go w domu przed meczem i przed treningiem na taśmie. To samo dziś i jest źle. Pozostaje mi jedno. A jeśli nie zadziała, może powinienem się poddać. Trzymam to na czarną godzinę. I o to właśnie chodziło. Tak, to to! Dawaj!
Na drugą połowę usiądziesz na ławce.
Wróciło! Poczucie rytmu!
Nie zaryzykuję. Musimy wygrać ten mecz.
Chwila! Ma rację! Jest w formie!
Załapał znów rytm.
Trenerze, jeśli nie olśniecie w 5 minut, to sam zejdę kibicować z ławki.
Tylko mnie nie zawiedź.
Wracamy na drugą połowę. Nie wiadomo jest,
jak luźny Joe rozegra drugą połowę.
Gibki Rasta.
Przepięknie, zobaczymy, co zrobi.
Najpierw wyluzuję.
A, piękny zwód!
Później się w to wczuję. A gdy już dośrodkuję, przy bramce asystuję.
I dokładne podanie na koniec.
Gol!
Nie, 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 nie! To nie tak miało być!
Wydaje się, że król podań powrócił!
Bilet.
Ja nie posiadam.
Bez biletu nie wpuszczę.
Słuchaj, muszę tam wejść, to ważne. Shaker to mój bardzo bliski kumpel.
Z pewnością, koleś. Bez biletu nie wpuszczę.
I co ja teraz zrobię?
Jest nieciekawie dla zawodników w kombinezonach.
Ale dla czerwono-białych to bajka! I kolejny gol dla Supa Strikas!
Niesamowita druga część w wykonaniu skrzydłowego. Wrócił stary Joe!
A konto Shakera zasilają trzy kolejne bramki.
Do zobaczenia na następnym meczu czerwono-białych.
Chłopaki! Zamieniono płyty, dlatego straciłeś rytm.
Wiemy, Spenza. Luźny Joe domyślił się.
Gdybym tylko mógł znaleźć drania.
To ten gość podmienił płyty. Znalazłem to w twoim biurze. Podłożył to w dniu imprezy.
Tak zrobił, mówisz? Hej, Shaker. Przepraszam, że cię zrugałem. Wiem, że chciałeś mi pomóc.
Te trzy asysty w zupełności wystarczyły jako przeprosiny, ale gdybyś miał odtwarzacz MP3 taki jak ja, nigdy by się to nie wydarzyło.
Teraz, kiedy wrócił mój rytm, myślisz, że kiedyś pozbędę się winylu? Nigdy! <laughs> Ha, ha!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Zigzap Studio Sonika. Reżyseria Andrzej Mastalerz. Dialogi polskie Łukasz Zielonka. Dźwięk i montaż Maciej Brzeziński. Organizacja produkcji Piotr Pluciński. Wystąpili Paweł Ciołkosz, Krzysztof Banaszyk, Andrzej Andrzejewski, Modest Ruciński, Przemysław Stippa, Piotr Warszawski, Mirosław Zbrojewicz, Sławomir Pacek i inni.